Dzień dobry, witamy Was, drodzy widzowie PL3 Raport w innej scenerii, a za chwilę powiemy, dlaczego tak, a nie inaczej. Kolega Łania, kolega Nowak, zapraszamy na przedostatni odcinek, uwaga, raportu jeszcze jesiennego, pomimo że jak widać tył na to nie wskazuje.
Tył na to nie wskazuje, na nic wielkiego w ogóle nie wskazuje, ale witam was serdecznie, zaraz wam wszystko opowiemy.
No to co? No to jesteśmy po 12 tygodniach rozgrywek, ten ostatni 13 przed nami i tak naprawdę dalej niewiele wiemy. Znamy mistrza czwartej A, nie znamy mistrzów czwartej B, nie znamy mistrza czwartej C. W drugich ligach ok, tutaj mistrzów znamy, ale dalsze miejsca na podium dalej są nieodgadnione. W trzecich ligach bardzo podobnie. No naprawdę w tym sezonie, ja nie pamiętam, powiem szczerze, żebyśmy tak długo czekali na końcowe rozstrzygnięcia i ten ostatni tydzień, pomimo niesprzyjającej aury, będzie bardzo, bardzo gorący.
To prawda. To oczywiście prawda i tak jak powiedziałeś, nie wiemy jeszcze bardzo, bardzo, bardzo wielu rzeczy. Nie jesteśmy jak jeden z 10, żebyśmy mieli wiedzieć wszystko, więc a szkoda, a szkoda.
No szkoda.
Mistrzów jeszcze wszystkich nie znamy, spadkowiczów też jeszcze wszystkich nie znamy, bo tam też się jeszcze dużo dzieje. Także no, najbliższy tydzień będzie naprawdę bardzo emocjonujący i na pewno przyniesie dużo rozstrzygnięć.
Ja myślę, że pewnym wyznacznikiem tego, jak wyrównany jest to sezon dla większości zespołów, jest ilość walkowerów. Nie ma co ukrywać, zazwyczaj było tak, że w sezonach jesiennych, kiedy ta aura już nie sprzyjała, przychodził listopad, no to ta ilość meczów oddanych bez walki się zwiększała, no bo gdzieś w tych tabelach poszczególne rozstrzygnięcia znaliśmy. Teraz nie ma, więc drużyny muszą po prostu do końca rywalizować, do końca mają o co grać, co za tym idzie, pojawiają się na boiskach i tych meczy bez walki nie oddają.
Zgadza się. I to nawet ekipy, które walczą, dajmy powiedzmy o szóstą, siódmą pozycję, to mają wpływ na to, czy ktoś będzie miał mistrza, awans, podium. Także fajnie, że tak też do sprawy podchodzą. No i miejmy nadzieję, że ten ostatni tydzień też nie przyniesie nam walkowerów, tylko że odbędzie się komplet spotkań.
Tak, no ja akurat aż tak optymistycznie do tego nie podchodzę, bo myślę, że w tym ostatnim tygodniu trochę walkowerów może się pojawić, aczkolwiek trzymamy kciuki, żeby było ich jak najmniej, no ale się wielkie spotkania hitowe szykują, także mamy nadzieję, że będziecie z nami, mamy nadzieję, że będziecie te spotkania obserwowali, no bo 4 dni rozgrywek to istotne, 50 chyba 3 spotkania, jeśli dobrze pamiętam. Finał PL3 Cup również na ten ostatni tydzień przewidzieliśmy dla was. Renocar, Paladyni Prawilności kontra Admetal, a więc dwie drużyny z Ekstraligi, można powiedzieć bez niespodzianek.
Tak, to się zgadza. Bez niespodzianek. Świetnie to organizator <laughs> już ułożył.
No dobrze, już.
No i miejmy nadzieję, że ten mecz też przyniesie nam dużo emocji. Jaki jest twój faworyt?
Ja zawsze powtarzam, że w meczach pucharowych jestem za karnymi. W tym sezonie PL3 Cup tych karnych nie było, więc liczę, że te karne będą po prostu w finale.
Ja w takim razie liczę na to, że rozstrzygnie się to wszystko w dogrywce bezkarnych, chociaż tutaj prawdopodobnie Torenokar miałby większe doświadczenie, bo już raz w tym PL3 Cup w dogrywce mecz rozstrzygnął.
Tak, z Roverem o dziwo, czyli liderem trzeciej ligi grupy B, który też jeszcze mistrzem nie jest, jak wspomnieliśmy. No dobra, no to jeszcze chwila też oczywiście o Ekstralidze. No mamy mistrza, w końcu mamy tego mistrza, został nim Pingwin, wygrał w czwartek z Renokarem, zdobył te punkty, które były mu potrzebne, wygrał mistrzostwo, historyczne mistrzostwo, bo Pingwin nigdy mistrzem, a więc najlepszą ekipą PL3 R-GOL nie był. No wielka sprawa dla tej drużyny, ale trzeba powiedzieć tak racjonalnie, to był jednak najlepszy zespół na przestrzeni całego sezonu.
Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że kilku, kilku sezonów, bo trzeba wziąć pod uwagę, że Pingwin ostatni raz przegrał w czwartej lidze.
Czyli w 2013 roku.
<laughs> Dokładnie tak. Tam przegrał, tam przegrywał, miał 6 sezonów bez zwycięstwa. <laughs> Nie, to oczywiście nieprawda, ale faktycznie trzecią ligę Pingwin przeszedł bez porażki, drugą bez porażki, no i Ekstraliga teraz również bez porażki. No to jest...
Trzecią też bez porażki, bo mi tak coś świta, że jakaś tam była chyba strata punktów. Ale nie jestem pewny.
Ja właśnie z tego, co kojarzę, to była jeszcze czwarta liga, bo Pingwin w czwartej oczywiście też grał i w czwartej była tam jakaś przegrana, ja to sprawdzałem, tam jest naprawdę potężna seria zwycięskich spotkań. Oczywiście to zweryfikujemy albo inaczej, po prostu tego w materiale nie będzie, jeżeli to nie jest prawda. <laughs> A jeżeli to mówimy i to słyszycie, to znaczy, że tak też było.
Jeżeli widzicie jakieś przejścia, dziwne cięcia, no to po prostu się pomyliliśmy i staramy się z tego jakoś wybrnąć. Ale nie, dobra, już tak całkiem serio. Pingwin faktycznie seria niesamowita, podobnie jak Marpoli w tym roku. Marpoli na trawie nie przegrało, 26 spotkań, 26 zwycięstw, ale Pingwin mistrzem, Pingwin najlepszą drużyną po raz pierwszy w historii. No i co? I pytanie, czy teraz Pingwin jest do pokonania w tym przyszłym sezonie, czyli na wiosnę, no bo jednak mówi się, że łatwiej coś zdobyć niż potem to obronić. Idąc tym tropem, no to Pingwin powinien mieć wiosnę pod górkę.
Wiosną, a ja myślę, że Leśniewski gdzieś tam z tą porażką będzie starał się sobie poradzić i myślę, że Leśniewski będzie chciał pokazać wyższość już na hali, na której Pingwina zobaczymy, także myślę, że tutaj powtórzy się troszeczkę walka z tej Ekstraligi jesiennej i że tutaj Leśniewski za wygraną nie da. Wiadomo, nie można jeszcze oceniać, bo Pingwin na pewno też będzie miał niesamowitą pakę, także zobaczymy, co będzie, ale Bardzo się cieszę, że Pingwin na dobre wszedł, wejdzie w te takie struktury tych najmocniejszych.
Tak, to zdecydowanie i dlatego jesteśmy właśnie na hali, bo wspomniałeś już niejako o tym, że Pingwin będzie się z Leśniewskim mierzył w rozgrywkach halowych, to będzie wielki pojedynek, o tym wiemy, a my właśnie już nagrywamy program z hali, no bo po całym tygodniu zmarznięci, zziemnięci troszeczkę postanowiliśmy w komfortowych warunkach to dla was zrobić i dlatego jesteśmy na hali AWFiS Gdańsk. No dobra, no to tyle, mamy mistrza Ekstraligi, czekamy na pozostałych, ale to w przyszłym tygodniu, a teraz przed nami. Dużo było o rozgrywkach trawiastych, ale no jako że jesteśmy na hali, to o tej hali też możemy tutaj troszeczkę i wręcz musimy powiedzieć. Sezon zbliża się wielkimi krokami. W przyszłym tygodniu gramy jeszcze 4 dni, czyli do 30 listopada spotkania na otwartych obiektach. Potem płynnie przechodzimy od razu od poniedziałku na hale nasze. No i co? I wiemy już, wiemy mniej więcej jakie drużyny będą, mniej więcej, no wiemy po prostu jakie drużyny będą brały udział, ale zapisy cały czas trwają. Do najbliższego czwartku jeszcze można zespół zapisać. W czwartek będzie publikacja tabel, w czwartek będzie publikacja poszczególnych grup, no i terminarz na ten pierwszy tydzień rozgrywek. Wiemy o tym, że kilka drużyn postanowiło się połączyć. Bardzo ciekawe fuzje. To może teraz Patryk opowie, co tam tak naprawdę się dowiedział i co może zdradzić.
Cóż mogę zdradzić, to nie wiem, ale wiem, że tutaj mamy takie fuzje dość nietypowe, wydaje się, bo to nawet często rywale łączą się ze sobą. Na przykład fenomen polskiej piłki nożnej gdzieś tam łączy się z gumisiami. To jest bardzo, bardzo mocna, wydaje się, fuzja. Na pewno jeszcze jest fuzja młodych, bajecznych, technicznych z Galaktycznymi, z Galacticos Gdańsk. To też nie wiadomo, co przyniesie ta mieszanka.
Dwie drużyny zielonych.
Dwie drużyny zielonych, także może ze strojami nie będzie problemu chociaż. No i ostatnia.
Było takie pytanie ze strony Piotrka, czy jeśli każdy będzie grał w strojach swojej drużyny, czy będzie to jakiś wielki problem? Myślę, że nie, bo ten kolor, ten odcień zielonego w miarę się pokrywa, więc no, nie powinno to dziwić jakby rywali. Ale słucham dalej.
Nie wróżę, ale gdyby taka drużyna mieszanka, że tak powiem, zdobyła trofeum, czy na przykład jakąś obronę ligi, czy atak ligi, ciekawe, kto by to wziął ze sobą.
Szymon.
<laughs> A Szymon, no.
Szymon jest oficjalnie już kapitanem, także na jego ręce, skoro podjął się moim zdaniem tego wyzwania, to na jego ręce będą wędrowały nagrody. Piotrek raczej nie jest wyrywny, żeby mu to z rąk tam wyciągać i na siłę wpychać w swoją kieszeń.
No nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, ale oczywiście ostatnia fuzja, o której jeszcze słyszeliśmy, to jest Freestyle Team z Itale Miasto, też bardzo ciekawa, też rywale tegoroczni w tym sezonie, także też zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale fajnie wiedzieć, fajnie widzieć, że ekipy łączą się ze sobą, łączą siły. No i ciekawe, czy powstanie taki twór jak w zeszłym sezonie, Last Minute, pamiętasz, to faktycznie była ostatnio zapisana drużyna, zawodnicy, którzy na Facebooku, pamiętam, że chyba Hopek napisał w komentarzu, czy ktoś potrzebuje bramkarza i nagle okazało się, że jak coś to ja jestem, jak coś to ja jestem i zebrało się 7 osób, 8, No może nie rozmawiajmy o wynikach.
Ja sprawdzałem nawet przed programem, mieli w trzeciej lidze 5. miejsce, więc nie było tak źle.
A no nie było tak źle rzeczywiście. Nie było tak źle. No i tam niektóre mecze mieli bardzo ciekawe, ja z tego co pamiętam z Hanzą, czyli z mistrzem. 1-0 dokładnie, 1-0 w ogóle na hali. No i z potężną ekstraligową wtedy jeszcze Hanzą, no to wydaje się, że to taki największy sukces ekipy.
Tak, to ten zespół urodził się na ostatni moment. Teraz też coś takiego być może się uda. Jeszcze, tak jak wspomniałem, do czwartku te zapisy trwają, jeszcze można się zgłaszać. Fajny sezon. A propos tutaj jeszcze tych fuzji, musimy powiedzieć, być może Admetal się będzie z kimś łączył, być może Światłość się będzie z kimś łączyła, także dużo, dużo tych połączeń przed nami. Jestem ciekawy, czy te mieszanki będą wybuchowe i jak to będzie faktycznie na boisku wyglądało, bo czasami gdzieś zbyt dużo gwiazd w jednej ekipie to też nie jest zbyt dobrze. No ale co, ale ktoś musi w tą piłkę rzecz jasna grać. Także zapraszamy na halę już od 4 grudnia. Będziemy transmitowali wszystkie spotkania na żywo, także też będziecie mogli, nie wychodząc z domu, swoich idoli oglądać. No i tyle. Chyba w czwartek, tak jak powiedziałem, najbliższy czwartek ogłoszenie grup poszczególnych i ogłoszenie terminarza, publikacja na pierwszy tydzień rozgrywek. No to teraz już drużyna tygodnia. No a drużyną tygodnia, no nie mogło być inaczej. Mistrz PL3 R-GOL sezonu jesień 2023, Pingwin. Pingwin, który nie przegrał ani jednego spotkania w Ekstralidze. Czasy wielkiego ego się przypominają, czasy tych największych, czyli no nie tylko ego, ale też filtrów, Team Kurendy. To wielkie były ekipy, które no wielkimi zgłoskami na kartach naszych się zapisały. I teraz Pingwin buduje swoją pozycję, buduje swoją wielkość, no i zaczął naprawdę z wysokiego C, bo debiut w Ekstralidze i od razu mistrzostwo bez porażki.
To prawda. No i tak jak mówiliśmy wcześniej, pytanie, czy możemy uznać, że Pingwin będzie powtarzał swoje wyniki, bo to będzie dopiero wtedy rzeczywiście ogromna satysfakcja dla tej ekipy, chociaż no, usatysfakcjonowani już teraz muszą być. No Marek Kozakiewicz tutaj, który trzymał to wszystko, trzyma to wszystko w ryzach, niekoniecznie ostatnio występując poprzez kontuzję. No niesamowita robota i Pingwin to, co robi w ostatnich latach w PL3 R-GOL, to jest naprawdę ogromna rzecz i ja się bardzo cieszę, że takie ekipy tutaj są i nie tylko grają w niższych ligach, ale też po prostu walczą o najwyższe cele, przy okazji będąc świetnie zorganizowanymi.
Tak, oni od samego początku było widać, że naprawdę przykładają się do wszystkich swoich obowiązków i do tej zabawy, jaką jest też PL3 R-GOL, z należytą starannością. To im świetnie wszystko wychodziło przez te 2 lata, bo droga trwała z czwartej ligi do Ekstraligi właśnie 2 lata. Wiele zwycięstw, praktycznie Mała liczba porażek, no i doszli do tego, do czego mieli dojść. Taki był ich cel, zdobyć mistrzostwo PL3 R-GOL jak najszybciej, ale tak jak powiedzieliśmy, ciężko będzie to teraz bronić, bo rywale na pewno nie będą patrzyli na to, jak Pingwin ponosi kolejne puchary. Nie musimy uciekać daleko na karty naszej historii. Leśniewski też tego tytułu nie obronił, więc to nie jest takie proste, zawsze łatwiej jednak na ten szczyt wejść.
Zgadza się, no tym bardziej, że mamy gdzieś tam z tej drugiej ligi awansują ekipy, które też mają ogromne aspiracje. Sosenka 23 to już jest właściwie pewniak, który wchodzi. Marpoli to jest też kolejny rozpędzony zespół, który też właściwie od bardzo dawna wszystko wygrywa. Także są to ekipy, które też pewnie się jeszcze w jakiś sposób wzmocnią i też będą walczyły i też Pingwinowi, że tak powiem, nie będą ułatwiały drogi do powtórzenia sukcesu.
No to co? No to gratulujemy Pingwinowi tego mistrzostwa. Trzymamy kciuki. Zobaczymy, jak będą wyglądali na hali. Wiem, że futsalowcy w tej drużynie też się prezentują, no bo jest Borek, jest Wardy, więc ci futsalowcy myślę, że w tym Pingwinie się odpowiednio odnajdą i nadadzą mu odpowiednią rangę drużyny halowej. No i potem przyjdzie ta wiosna i taka weryfikacja, jak ten Pingwin przez zimę ciężko pracował na to, żeby obronić tytuł. Gratulujemy, życzymy kolejnych sukcesów. No i co? I może niech gonią tą wielką trójkę, o której wspomniałem. Team Kurendę, Filtry i Ego, co nie będzie łatwe.
Łatwe to mogłoby nawet być, tylko jak długo będzie trwało, bo tutaj faktycznie dobić się tak wysoko to może być problem, zwłaszcza że niektóre ekipy już z tego czuba nie grają, a wciąż są na topie. Fajnie, że mamy tą tabelę wszechczasów, zachęcamy też do zaglądania do niej, bo tam naprawdę się dzieją dziwne, różne rzeczy.
Bardzo dziwne. Gratulujemy raz jeszcze. No i idziemy dalej, czyli na koniec przegląd prasy kolorowej. Przegląd prasy kolorowej, przegląd w cudzysłowiu, żeby się nikt nie obraził, kibolski na początku, no bo myślimy już tutaj gdzieś o przyszłości, być może niedalekiej. Taki pojedynek nie na boisku, ale na trybunach, radosny futbol kontra KTS Danzika, coś kapitalnego by to było.
I niestety w rozgrywkach ligowych, przynajmniej w najbliższym sezonie, zmierzyć się nie będą mogli, ale coś nam mówi, że moglibyście zmierzyć się ze sobą na hali, na Ergo Arenie. Tam dopiero by się niósł doping, także wystarczy tylko zapisać i wziąć udział.
Radosny, bo Danzika już jest.
<laughs> Danzika już jest, także radosny. To może być wasz sezon. Futsal to jest naprawdę wspaniała sprawa, jeżeli się go boicie, to niepotrzebnie. A jeżeli...
Nie boją się, bo nie wiem, czy pamiętasz, w Cedrach grali w naszym turnieju.
No właśnie, rzeczywiście, radosny. No to kurczę, nie ma na co czekać. Będziecie świętować tak samo, podejrzewam.
Może bez rac już <laughs> na hali.
Może bez czegokolwiek, co mieliście ze sobą w środę.
Ale to już mało istotne. W każdym razie fajnie było też zobaczyć was na trawie, taka Danzika z radosnym futbolem, takich kibiców nie było, no ja nie pamiętam takich kibiców, którzy przychodzili tak licznie i tak hucznie. Zresztą ja w ogóle za mojej kadencji w PL3 R-GOL nikt nie dostał zawieszenia na mecz swojej drużyny, nie mógł pojawić się z kibicami, także tutaj akurat no Danzika 1-0 dla was, <laughs> jeżeli chodzi, tu już z radosnym wygrywacie. Radosny jeszcze zakazu nie dostał. <laughs>
Zapisali się na kartę historii, no bo nigdy faktycznie zakazu zorganizowanej grupy kibiców, uczestnictwa takiej grupy w meczu nie było. A Danzika po raz pierwszy coś takiego wprowadziła, można powiedzieć, w PL3 R-GOL. Ja pamiętam, oczywiście ty jesteś młody, to jeszcze nie wszystkie sezony PL3 R-GOL pamiętasz, ale był kiedyś taki zespół Novatis, potem Novatis Plus się nazywał, rodem z Ukrainy. No, ja pamiętam w Ergo Arenie po 100-150 osób z flagami, no naprawdę świetnie to wyglądało, transparenty, konfetti, tam wszystko było.
A to na hali to takie, wiesz, to ciepło.
No przed chwilą zapraszałeś, radosny.
Oj, bo radosny to radosny, zawsze zapraszamy, zawsze chętnie. Zawsze chętnie trochę fajnej radości wprowadzić na Ergo, także zapraszamy serdecznie. No kibice to jest zawsze spoko opcja.
No tak, no to lecimy dalej. W hali nie pada, przed nami jeszcze jeden tydzień na otwartych obiektach. Miałem kilka telefonów w tym tygodniu, czy można gdzieś przełożyć mecz z tego ostatniego tygodnia. No pytanie gdzie? Zaczynamy za chwilę halę, to jest raz. Druga sprawa, z pogodą lepiej nie będzie, więc wydaje mi się, że lepiej grać w deszczu niż potem w śniegu albo na lodzie. Gwiazdy tańczą na lodzie.
No, to by się zgadzało, chociaż tu akurat pamiętam taką sytuację, że graliśmy na śniegu. Pamiętam, że nawet jeszcze było odśnieżane pole karne, żeby tylko było widać. No, obyśmy takiej sytuacji nie mieli, zresztą też nie przewidujemy, mamy 4 ostatnie dni, także grajcie, nie dzwońcie, czy pogoda się poprawi, bo ona się już w tym roku nie poprawi.
No to co? No to na koniec w takim razie liczymy na to, że ktoś w tym przyszłym tygodniu przebije radosny futbol, przyjdzie z większą dawką materiałów, tak to nazwijmy, wszelkiego rodzaju, no i będzie się dobrze bawił, nawet jeśli nie zdobędzie mistrzostwa.
Psychoaktywnych czy pirotechnicznych, bo tutaj
Po prostu materiałów, to było szeroko, szeroko pojęte sformułowanie, może być równie dobrze materiał wideo, materiał w formie galerii zdjęć, także tego typu materiały, rzecz jasna, miałem na myśli, nie będzie Patryk brnąłeś, ale ja nie w tą stronę poszedłem, w zupełnie inną, także na tym poprzestańmy. Dziękujemy za ten przedostatni program sezonu jesiennego. No i co? I za tydzień widzimy się w ramach podsumowania już tej całej jesieni. No i bezpośrednio przed startem edycji zimowej 2023-2024. Także musicie koniecznie z nami być, musicie nas koniecznie oglądać, bo na pewno będzie się działo. Dziękujemy serdecznie, kłaniamy się nisko.
<laughs> bardzo nisko.
Bardzo nisko, także a za tydzień jeszcze niżej. Dziękujemy i do zobaczenia.